Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Roman Bieniek. Oźno, tęskno mi za tobą. Wiersze wybrane. Stare wspomnienia. Cóż możemy począć z tym, co przeżyliśmy? Gdzie umieścić to, co mieliśmy? Bo co się deptało całe lato, wszystko jedno, w deszcz czy błoto. Gumiaków nie zdejmowaliśmy w sieni, nie trzeba było, bośmy ich nie mieli. Dyliny myte kartaczem w sobotę, tylko kobiety miały z tym robotę. Jak miło posiedzieć w kuchni było, w piecu z kamienia albo z cegły iskrzyło, trzeszczało od ognia kawałki wierzby, czasami iskra prysła na środek izby. Pokrywka skakała na garnku z ziemniakami. Było cudownie, radio nie zgrzytało za uszami, nie przeszkadzał rechot traktorowy, ani też telewizory i jazgot radiowy. Można się skarżyć i utyskiwać. Nie ma co za starym popłakiwać. Chodzić w kapciach po gładkiej posadzce wypada wszystkim dziadkowi i babce. Cóż z tego, że nie jemy ze wspólnej miski, że porcelana i kryształ w kredensie błyszczy, że pajęczynę sięga odkurzacz, że koni nie kuje już kowal, tylko podkuwacz. Kiedy na nic nie ma czasu, wszystko za późno. Czas goni pieniądz, a w kapsie wciąż próżno. Puentą tego wiersza niech zostanie wspomnienie. Nie pieniądz, a radosne uniesienie.
Wiosna. Wszyscy wiosnę przeczuwają. Wokół domów usprzątają. Grabią trawnik i ogródki, rozbijają małe grudki. Na obłokach skowron ćwierka, szpaka słychać też co chwilka swoim głosem oznajmiają, że na północ odjeżdżają. Tu następni przyjdą po nas i założą gniazda u was. Rzeczywiście tak się stało, całe chmary przyleciało. Wszędzie piski i krakanie. Co tu znaleźć na posłanie, na swe gniazdko dla potomnych, może w jakichś budkach wolnych? Trawka już prostuje ścięgna, czyni pośpiech, bo by zwiędła. Kwiatki też puszczają pąki, dekorując pola, łąki. A gospodarz wyszedł w pole, przeoruje swoją rolę, uzupełnia wiosny wdzięki, nie wypuszcza konia z ręki. Woda. Mała młaka, wilgotna darń i skała początek potoku i rzeki dała. Ledwo sączy się po trawie kropelkami, karmi ludzi razem ze zwierzętami. Rośliny, robaczki, wszystko co żyje, to w wodzie przebywa lub wodę pije. Pomiędzy kamykami swój bieg toczy, historię pisze, nim do morza skoczy. Masą płynie przez ludzi hołubiona, poprzez kaskady w nurtach poskromiona, spiętrzone wody na wielkich zaporach służą ludziom w domach i na zagrodach. Gorąca para, co tłoki wyciska, pociągiem i statkiem jeżdżą ludziska, turbinę kręci, energię wytwarza, łagodzi wysiłek, wygód przysparza. Radośnie snuje w ziemi białej wstęgi, wirami rysuje obraz potęgi, czasem przyspieszy, kiedy się rozgniewa, groźnie na pola i łąki wylewa. Z jakiegoś powodu złości nabrała, co nie zamuliła, ze sobą zabrała. Dzięki niej wszystko obficie wyrosło, a potem w jej nurtach do morza poszło. Żniwa. Kiedy żniwa na Oźnej nastały, różne melodie osełki i kosy zagrały. Poszły w ruch kosy, babki i młotki, klepali je u Kraśniana i u Szczotki. Potem nutę podjęli pod sopą i na groniku. Odpowiedź dali chłopi u Jancyków. Gdy już słońce pozbierało rosę, ruszyli w pole, niosąc na ramieniu kosę.
Jedni kosili na ścianę, inni na pokos, tak się starali, jakby to robili na pokaz. Zaś baby tocki wiązały i w ósemkach je stawiały. Tocki u góry były związane, żeby dobrze stały, dołem rozcopierzone. Przy dobrej słonecznej pogodzie stały na polu przez dwa tygodnie. Powrósła z żytniej słomy nakręcone, do wiązania snopków przeznaczone. Cztery tocki na jeden snopek się brało i silnie powrozłem ściągało. Zamożniejsi konno z pola zboże zwozili, ubożsi na plecach w płachtach znosili. Do młotów snopki na strychu leżały i na swoją kolej czekały. Babcia Ela. Własne dzieci już dorosły, wnuki na to miejsce weszły, troski o nie przybywają, razem z nimi wciąż wzrastają. Kto się troszczy, kiedy leży, że syropek jest nieświeży, albo w nocy bardzo kwili, pewnie kołdrą źle przykryli. Jak się dzieciak wyprostuje, to też babcia wciąż czatuje, może huknąć głową o stół lub ze schodów zlecieć na dół. Wszystkim rusza młoda dziatwa, za nią oczy wodzi babcia. Szybko rosną, szkoły kończą i życiowy sukces wieńczą. Teraz babcia wciąż przy piecu, na podwórku i zapleczu widły leżą, to podniesie, a i śmieci też zamiecie. Niepotrzebne światło zgasi, coś posprząta, coś podnosi, kwiaty sadzi, pielęgnuje i się pięknem rozkoszuje. Kwiaty zdobią parapety, pniaki wozy i sufity. Barwnie wszędzie, kolorowo, radość budzą naokoło. Same chwały babcia zbiera i do pracy sił nabiera. Z podlewaczką ciągle goni, dolać wody do piwoni. Czytał Bogdan Dmowski.